Siemka, witam w kolejnym odcinku portfela inwestycyjnego. W poprzednim miesiącu sporo się działo. Dokonałem też rekordowej wpłaty. Zapraszam do oglądania. Partnerem odcinka jest X T B, broker, z którego korzystam na co dzień. Dzisiaj zaczniemy troszkę inaczej. Zrobiłem w Excelu takie zestawienie sumy wpłat do wartości portfela oraz jeszcze dodatkowo kwoty wpłat w poszczególnych miesiącach. Na samej górze mamy podział na miesiące. Poniżej wpłaty, suma wpłat oraz aktualna wartość portfela. Jak widzicie, pierwsza wpłata była dokonana w maju, ale dopiero w czerwcu rozpoczęły się pierwsze inwestycje. Pomimo tego, że aktualnie na portfelu zysk jest na minusie, to i tak w ostatecznym rozrachunku portfel do tej pory wypracował sześć procent zysku w pół roku. Zdaję sobie sprawę, że to nie są jakieś imponujące wyniki, ale ja jestem dopiero początkujący i powoli zaczynam coraz więcej rozumieć. Zobaczymy, jak będzie wyglądało kolejne pół roku, ale raz w miesiącu będę Wam pokazywał ten wykres i będziemy mogli obserwować wspólnie, jak on się zmienia. Mam nadzieję, że ta dysproporcja pomiędzy sumą wpłat a wartością portfela będzie się stale powiększać, oczywiście na korzyść wartości portfela. No i co jeszcze mogę powiedzieć? W listopadzie na pewno daruję sobie wpłatę. Jak widzicie, jest tutaj zero złotych, ale to przez to, że właśnie w poprzednim miesiącu troszkę poszalałem i wpłaciłem rekordowe osiemset złotych. Ogólnie chciałbym częściej nagrywać te odcinki z portfela inwestycyjnego, ale to też wymaga większego wkładu finansowego, a aktualnie troszkę wkładam w kryptowaluty. No ale dobra, przejdźmy w końcu do omówienia tego, co się działo na portfelu w ostatnim miesiącu. Jak widzicie, troszkę się tutaj działo i jest to chyba najaktywniejszy miesiąc do tej pory. Podjąłem tutaj dużo decyzji, ale po kolei. Tu jeszcze zahaczymy troszkę o poprzedni odcinek, aby wszystko sprostować. piątego października zrobiłem wpłatę, była to sobota. W poniedziałek, siódmego października, sprzedałem z zyskiem trzy E T F-y z planów inwestycyjnych na poczet zakupu E T F-u na Bitcoina. Dodatkowo, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, zakupiłem akcję Withena. osiemnastego października dokonałem kolejnej wpłaty, ponieważ już od dawna kusił mnie Orlen, a finansowo miałem troszeczkę lepszy miesiąc, więc stwierdziłem, że mogę sobie pozwolić na dokonanie jeszcze jednej wpłaty. Od razu zakupiłem akcję Orlenu. Minęło dziesięć dni, a E T F-y w planach inwestycyjnych ponownie wygenerowały zyski i ponownie sprzedałem część. trzydziestego października otrzymałem kolejną dywidendę ze spółki Armor Rate, ale już wtedy wiedziałem, a w sumie to nawet kilka dni wcześniej, że chcę się pozbyć tej spółki z portfela.
Czekałem tylko na dogodny moment, aż akcje Armora delikatnie wzrosną, aby je sprzedać i cieszyć się dotychczasowym zyskiem z dywidend. No i właśnie jedenastego listopada nadszedł ten moment, w którym pozbyłem się akcji Armor Reita. Zabawne w tym wszystkim jest to, że wyszedłem na kupnie i na sprzedaży idealnie na zero. Dodając do tego podatek od dywidend oraz same dywidendy, udało mi się wypracować trzydzieści cztery złote zysku, ale będzie on jeszcze pomniejszony o pozostałą część podatku, która wynosi cztery procent. No ale na ten moment nie chciało mi się tego wszystkiego przeliczać dokładnie, więc to dopiero wszystko już wyjdzie w rozliczeniu rocznym. No ale lećmy dalej. To jeszcze nie wszystko. Już od jakiegoś czasu planowałem opakować sobie akcje i E T F-y w I K E, więc przetransferowałem środki ze sprzedaży Armor Reita na konto I K E, w którym następnie zakupiłem E T F na Bitcoina oraz E T F na indeks S and P pięćset. Dodatkowo stwierdziłem, że przetransferuję wszystkie środki z planów inwestycyjnych i również opakuję je w konto I K E. Zakupiłem te same E T F-y, które miałem w planach inwestycyjnych, no i ostatecznie teraz wartość konta I K E to niecałe dwa tysiące sześćset złotych. Niestety nie mogę Wam pokazać, jak dokładnie to tam wszystko wygląda, ponieważ na platformie Xstation pięć nie jest to jeszcze możliwe. No i tak dobrnęliśmy do końca. Kolejnych zakupów niestety nie ma. Z niecierpliwością czekam już na kolejną wpłatę i sam nie wiem, w co tym razem zainwestuję. Trzymajcie się ciepło w te zimne dni i do usłyszenia w kolejnym odcinku niebawem.